Witam Was. No ja jak zwykle jestem na warsztacie, tu u siebie. I co? E, teraz mamy tutaj akurat czterdziestkę i wymieniamy tuleje, wiadomo, cały zestaw. I ja tu mam taki ściągacz do wyciągania tulei. No, e, tu żeby w czterdziestkach, w sześćdziesiątkach to jest taką flanszę trzeba tak w ten sposób zrobić, bo okrągłą, e, jak jest okrągła w sumie nie za bardzo pod, podejdzie od spodu. A, a tak właśnie super. Ona musi mieć takie zatoczenie, że idealnie wchodzi w środek to zatoczenie, że jest centrycznie. I centrycznie ona, e, ten ściągacz ją wyciąga, tą tuleję.
No i kołnierz na tym, na tej, na tym ściągaczu nie może być za duży, żeby on tylko tuleje obejmował, a nie za blok.
No. Tak, tylko tuleję, bo tam, no, za blok właśnie trzeba uważać. No. Tam przeciwwagi to też przeszkadzają, bo w innych traktorach to bardzo fajnie, są okrągłe te, te flansze do ściągania. Ja mam, że fajnie pasują, no, a w czterdziestkach, sześćdziesiątkach nie. No i tutaj taki opór, taki stojak zrobiłem, bo te, tu nie ma jakoś tak wyjścia. O, na szpilki nie ma, bo szpilka każda ma inną wysokość, a najlepiej jest właśnie tak. No. I kluczem dwadzieścia cztery, no. I za chwilę Wam pokażę, jak, jak będziemy wyciągać na następną tuleję. Od spodu ja tu jedna osoba, tu Paweł mi pomaga, wkładam właśnie tą flanszę, trzymam tam nad, nad wałem korbowym, a Paweł z góry mi tu wkłada i przyłapuje mi tą szpilkę w ten czas. No i nakrętką. No. Za chwilę będziemy ją wyciągać. No. Proszę to zobaczyć. O. Bo można innym kluczem, ale akurat te są fajne, bo niektóre są miejsca takie, że, że bardzo krótki skok jest i trzeba klucz przekładać, a, a tu jest wygoda już. No. Piękna sprawa. No. Ja mam cały komplet takich kluczy różnych. To zobaczę, jak już wychodzi. No, praktycznie jest już. I to powinno teraz zejść razem z tuleją. Czekaj, jeszcze, jeszcze nie.
Dobra. Już widzimy, że tuleja jest luźna tutaj. O, i, i proszę zobaczyć. O.
Widać ile kamienia.
No, no tuleja wiadomo, to jest złom. O, tu otwieram paczkę, e, która przyszła od Bogdana Wilamowskiego, no, z okolic Płocka, tam Staroźreby. No, ta miejscowość jest znana przeze mnie, bo tam często przejeżdżałem, no niestety, tam na Glinojeck w ogóle, no, Drobin, yy, jakie tam jeszcze, no, nawet tutaj zdaje się taka miejscowość, tu Padły, no, taka yy, Pomie Głosy, ja tam yy, przejeżdżałem, to zawsze po drodze do Pomu Niegłosów wstąpywałem też, no. I zobaczymy, co teraz, co teraz, co to jest w sumie. O, walizka, walizka. Zobaczymy, co we walizce jest. Czekaj, bo ja teraz nie wiem, jak to się otwiera. Ja walizek jeszcze nie otwierałem. O, to fajnie, super. Super, no nawet ten przyrząd będzie nam potrzebny. No, ja już wiem, do czego to jest. Są różne redukcje. No, pięknie. Ale to jest nowe. No, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, Bogdan, naprawdę, no super. No.